Dobra, no to zaczynam. Skoro jeszcze w tym roku chciałbym próbować, może jak się uda facelię, no to trzeba zrobić tego wytrząsacza. Nie wiem jak, no bo raczej nie, żeby przyspawać o ten kawałek, bo tutaj już nie ma co spawać. Ale trzeba go wyjąć i po prostu wymienić. A ten, co zostanie, po prostu posłuży na dawcę do uzupełniania innych kawałków, tak? Bo ja inaczej tego nie widzę. Wiem tylko tyle, żeby wyjechać wytrząsaczem bez odkręcania wałów. Najprościej odkręcić będzie cały tył, tę blaszkę, całą sieczkarnię. Tu mam wzmocnienie na prętach porobione, ale to w zasadzie poodkręcać te nakrętki, wysunąć i, i te pręty zostaną. Teraz jak jeszcze tur w ciągniku jest, bo kiedyś nie miałem tura, a też zdejmowałem właśnie ten wytrząsacz był zmieniany. On był kupiony jako używany i to też taki, taki szrot po prostu kupiony. Więc ja się biorę za demontaż najpierw tej blachy. W sumie i tak miałem na demontować, żeby to pomalować, ale jeszcze muszę też wzmocnić to, żeby tu musi być jeszcze jedna śruba gdzieś, żeby to bardziej tak trzymało, bo to jakoś tak, o tu w szczególności ta strona nie do końca trzyma. Jak do góry wezmę, to tu się robi taki obrót tej blachy. A może jeszcze jakoś inaczej to zamontuję, nie wiem. Na razie jest demontaż tego wszystkiego. No tak się wydaje, że to jeszcze tak, no tak się wydaje, że to niby prosto, no bo są takie jakieś półukrywane elementy typu instalacja elektryczna, właśnie lampę zdemontować. Tam jeszcze jest taka sytuacja, bo ktoś kiedyś uderzył w drzewo albo coś tym bokiem kombajnu i żeby to naprostować, to od środka jest wmontowany kątownik i też on tutaj rozpiera to i trzyma to, żeby było w linii prostej. Też to będzie trzeba zdemontować. Tu blacha, która no, kieruje słomę do sieczkarni. Też była rzeźbiona, żeby tu się ten kątownik zmieścił. W ogóle jak pocięte szlifierką kątową tutaj gdzieś za daleko, tu no sami widzicie, o co chodzi. Ale tak powiem wam, że podpatrzyłem gdzieś, że fajnie by było zrobić coś takiego, nie na zasadzie, że sieczkarnia jest odłączana i do tyłu cofana, ale przecież można zrobić tak, żeby słoma tutaj wypadała, nie? Żeby tą blachę jakoś położyć i ona żeby tutaj spadała, ale czy to nie będzie na tyle mało miejsca, żeby, no, żeby się mogło zapychać, nie? Wyda- chyba wydaje mi się, że tu jest zbyt mało miejsca na to, jakbyście to widzieli.
Lepiej chyba zrobić coś, żeby sieczkarnię po prostu wywracać i ewentualnie, nie wiem, też jest ciekawy patent, korba z linką i linką wciągać, żeby się ręcznie nie szarpać z tym. Dobra. Wow. A co, to się śruby nie da wyjąć? Już wiem co. Dobra. Tu się nie da. Tu się da. No tam kiedyś montowana była sieczkarnia, a później to było przyspawywane. O tak muszę obciąć śrubę. Dobra, śruba jest skrócona, nie, przesz- nie przeszkadza. Można wyjąć, tylko trzeba razem ze śrubą. Tą jedną tylko jakoś trzeba ruszyć. Jak ja ją później założę? Trzeba będzie chyba w asyście drugiej osoby, bo to kręcić to. No. Nie ma żadnej śruby. Trzyma tutaj tur ładowacz czołowy.
Hmm, hmm, hmm. Ten napinacz muszę odkręcić. Elegancko. No. A tutaj dalej tył kombajnu pęka. Znaczy tutaj też... Nie wiem, a może tak wykorzystać e, ten remont i sobie cały tył kupić. W końcu będzie prościutki, niepogięty. Pomyślę jeszcze nad tym. Dobra, jadę to odstawię. I wyjeżdżamy z ramką z sieczkarni. No to leciutkie jest, ale tak sobie wspomagałem, żeby turem, żeby gdzieś tam jedną stroną nie poleciało. Dobra, teraz co? Zostało tylko instalację elektryczną odpiąć tu. Światło. I też można to odkręcać. No i ten kątownik. No wszystko odkręcone, tu też.
Mhm. Spoko. <clears throat> No i co? No i pięknie. Teraz wystarczy cztery śruby odkręcić z jednej panewki, cztery śruby z drugiej panewki i wyjeżdżamy szrotem. I wjeżdżamy nówką sztuką najlepiej, ale oczywiście nie da się. Ale zaraz jakiś tam się biorę i poszukam jakiegoś fajnego wytrząsacza. No i co? Przerażające minki mają, nie? Spokojnie, wy zostajecie, ale o ty wyjeżdżasz, nie? Zresztą widać po kolorze, że to są ładniejsze. Eee, ładna farba, to wy zostajecie, nie? Ty tylko posłużysz na dawcę do tego, żeby o tę siatkę tu zatkać. No przez tą siatkę to tutaj słoma się wdrapywała, ale ogólnie, ogólnie siatka spełniła swoją funkcję, tam kilka hektarów przekosiło to. No, pozyskam sobie górną część tego wytrząsacza, dokręcę tutaj i będzie pasić. Tego sobie wzmocniłem też wkrętami, poprzykręcałem, mimo tego, że tu jest drutem skręcone. Tu jest jakaś już dziura. To też będzie można jeden jakiś taki element sobie tu przekręcić. Ogólnie można by było je wszystkie powyjmować. Jak już tak jest podkręcone, to nie wiem, pospawać, połatać. To może to jest dobry moment na to. Bo jednak to odkręcanie tyłu specjalnie po to, żeby kolejny wytrząsacz wyjmować. No, nie głupi pomysł. Tyle, że tak. Z tymi wytrząsaczami wiąże się taka sytuacja, taka sprawa znaczy, że to nie są oryginalne z tego kombajnu, że one zawsze tu były. Bo tu jest tak, że jest wytrząsacz lewy, dwa środkowy, dwa środkowe i prawe. Środkowe byłyby, gdyby na równo były to z tym, nie? Ale ten jest prawy.
Ten również jest prawy i ten jest również prawy. Te takie wcięcie jest po to, żeby tu na zwężeniu tego kombajnu nie ocierało o, o budowę. Natomiast ten był kupiony jakiś środkowy albo też prawy. I, i blacha musiała być przespawana, ta dolna część, dlatego to było spawane zanim było włożone, tak żeby o to nie stukało. Więc tak w zasadzie to nie są oryginalne wytrząsacze, to już po tylu latach to wiadomo, nie? No, ale skoro one są już na tych panewkach, e, na tych konkretnych panewkach i miejscach na wałach już założone, no to niech one będą. Chociaż nie, bo w sumie co to przeszkadza, bo jakbym kupił środkowy, jakbym ten... A to nic nie zmienia, dobra, bo to są prawe, a nie lewe, czyli i tak muszę szukać lewego, a ewentualnie przespawywać znowu tę blachę. Czyli dobra, nie, nie, nic to nie zmienia, dobra, te trzy zostają na swoim miejscu. No dobra, biorę się za odkręcanie tego. Z tej strony prościzna, ale z drugiej strony wyjmę sita i też będzie prościzna. O. Dobra. Te panewki są nowe. Znaczy nowe, dziesięć lat temu były nowe. A jak ten wytrząsacz był zakładany, co powiecie na ten, na ten wał wymieniać? Ja tak kiedyś myślałem, żeby one są do wymiany, bo tu już nawet ogólnie o tu, oj, ogólnie o tu są jeszcze takie blaszki, podkładki, żeby skasować, czy tam, żeby zbyt ciasno te panewki nie były przykręcone. Ja natomiast musiałem w drugą stronę robić, nie to, że podkładki wyrzucić i jeszcze te panewki szlifowałem, żeby tu w miarę nie było luźno. Taki już wydarty jest ten wał.
I to było dziesięć lat temu, nie? I to się dalej kręci. Ale z drugiej strony, no kręcą się te, te, te wytrząsacze, ten wał nie, no nie ukręca. No i nie wiem, co tu zrobić, nie? Teraz to sobie elegancko mogę tutaj jeszcze, jeszcze przyszlifować te panewki. No ale tu o, spory próg jest. Idę po suwmiarkę. Z drugiej jednak strony, tak jak go widzicie, dostać się tutaj to jest tam, jakby nie patrzeć, kilka tam godzin roboty. Jak tam czas jest, to można się bawić w odkręcanie. Nie wiem, pytanie, jaki tu wymiar oryginalnie wału jest, no ale w tym momencie dwadzieścia siedem. Jeżeli to był oryginalny wymiar, no to trzydzieści jeden, no to co trzydzieści powinno być? No dwadzieścia siedem tu jest wszędzie. No. dwadzieścia sześć nawet gdzieś o tutaj na brzegu. Bo to zależy wszystko, jak się złapie. dwadzieścia osiem. A tak. Jeszcze dokręcę, bo tu widzę najbardziej wytarte. dwadzieścia sześć i pół. No i co o tym myśleć? Nie wiem, dajcie znać. Och. Kurde. Prawie na części można go rozebrać. O, teraz tu ładnie wał widać. A jak drugi? Drugi wydaje się być trochę mniej wytarty. Wizualnie tak patrząc, no na pewno nie więcej, bo widzę, że jest. Ale to by logicznie wskazywało na to, że po prostu tu ten wał jest napędowy, nie? Także teraz niewyważone to tak to robi, żeby to jest w górze. No ciekawe, ciekawe, co to teraz dalej z tym wymodzić. Trzeba szukać o tego.
Klawisza. Piątek, dwudziestego szóstego lipca. Przyjechałem zobaczyć facelię posianą po zbiorze rumianku. Ona była gdzieś siana gdzieś w połowie czerwca. No to już minęło ponad miesiąc. Było sucho, nie powschodziła, dopiero niedawno jakieś tam deszcze padały. To jedna powychodziła wcześniej, druga później. Od brzegu tutaj jakieś dziesięć dwanaście metrów szarłatu wyszło. Trochę to tam, nie wiem, chyba przyjadę to, tu talerzówką po prostu to zrobię, niech się to nie rozsiewa, chociaż i tak gdzieniegdzie na polu powychodził, ale ogólnie tak facelia później, ale powychodziła. No i powiem wam, zobaczymy co wyjdzie. Jest rzadko, bo rzadko. Ona tak, część wychodziła w czerwcu, teraz część w lipcu. Co z tego wyjdzie, to się okaże. To są dwie działki. Pierwsza działka jest tutaj, ona dosyć yy, źle wygląda. Tak bym to ujął. Nie wygląda to jak facelia na zbiór, więc tutaj to nie wiem. Ale druga działka to zaraz wam pokażę, to zobaczycie jak ona wygląda. Tam podejdę tylko dalej, zobaczę, bo na środku tego pola jest jakaś łatka, że albo chwasty wyrosły, albo wyrosło nie wiem co. W sumie idę, zobaczę. Kukurydzy, dużo resztek kukurydzy widać. A tam niech sobie leży. I tak tu będzie wykonywana orka na pszenicę. To zobaczymy. O, zobaczcie jaka ciekawostka. Gdzieś jakaś kolba kukurydzy była i sobie wyrosła. Rzepak gdzieniegdzie. Takie chwasty jednoliścienne. Na drugiej działce tych chwastów jednoliściennych jest bardzo dużo i tak się zastanawiam, czy nie pojechać z jakimś opryskiem na jednoliścienne. Tu jest jakaś łatka, <clears throat> gdzie więcej. No i co? Tu na środku to widać chyba po prostu w tej glebie było więcej wilgoci i tu powychodziło wszystko. Wszystko, co, co miało wyjść w optymalnym terminie. Gdyby nie było upałów i suszy przy, przez ostatni miesiąc, to by facelia wyglądała na całym polu mniej więcej tak. Czyli ona by się już brała zaraz do kwitnienia. No a tak jest, co jest. Czyli tutaj coś jest, no. Komosa jest. Jak komosa jest i facelia, to to razem wszystko pójdzie do zbiornika, jak będę kosił, więc nie wiem, czy tu jest sens to zbierać.
No bo później załóżmy, że gdzieś będę facelię siał, no to i komosę posieję, nie? No to takie dobre i niedobre, no wiadomo. A jak posieję w sierpniu facelię, to tak jakby mam trzymać ten poplon do lutego, to i ta komosa się porozsiewa. No tutaj z tej strony tego więcej jest. I nie wiem, co z tym robić. Trzymać to, czy talerzówką pojechać za jakiś czas. No tutaj to więcej chwastów jest jak faceli z tej strony pola. Na drugim polu trochę wygląda lepiej. Przede wszystkim gęściej powychodziła. Od drogi trochę chwastów jest. Ale o tutaj, tutaj też później powychodziła jak normalnie. I nie wiem, zobaczymy. No na razie to jest. Mówię tylko, zobaczcie, ile chwastów jednoliściennych. Tak sobie myślę pojechać teraz, popryskać. No tutaj miejscami. Są takie miejsca, gdzie tych parochy, ja to mówię, pełno jest. No i są takie miejsca, gdzie, o tak jak na przykład tam, no to ewidentnie gdzieś, nie wiem, nasiane w glebie było, chociaż nie wiem dlaczego akurat tu jest taka łatka, że o, tu jest nasiane tego. Mm. No i tak sobie rośnie ten szarłat. Tak więc tak to wygląda. Dalej będę obserwował i czekał. Tę działkę tylko mówię, chyba zrobię na jednoliścienny oprysk. <clears throat> I dalej będę obserwował. Ten oprysk to ile tam? pięćdziesiąt złotych na hektar, to można jeszcze zaryzykować, zobaczyć, co wyjdzie z tego. Tyle, dobra.